Cześć, to już ósmy odcinek serii o zegarze szachowym. Nasz projekt przeszedł sporą ewolucję. Od zlepku kodu pisanego w samym mainie, przez prototyp pisany na szybko i generowany w S T M Cube, do całkiem sporego projektu korzystającego z CMake i z wzorców projektowych. Ostatnio zajmujemy się właśnie bardziej narzędziami i wzorcami projektowymi. Nadganiamy te rzeczy, które olaliśmy na samym początku, ale są jeszcze feature'y do dodania. Główną rzeczą do dodania jest ponad dwadzieścia prekonfigurowanych trybów. To jest proste zadanie, ale z drugiej strony jest żmudne i wymaga dużo klepania kodu. Do tego będzie wymagać jeszcze więcej żmudnego testowania ręcznego. Chciałbym tego uniknąć, dlatego zanim do tego przejdę, chcę powprowadzać do projektu różne ułatwienia, które pozwolą mi szybko dodać te dwadzieścia trybów i zrobić to bezboleśnie. Aktualnie brakuje mi jednego elementu całej tej układanki, czyli testów automatycznych. I właśnie tym zajmiemy się dzisiaj. Do tego projektu wybrałem sobie framework Unity z dodatkiem Fixture i chcę również użyć CMake, najlepiej razem z modułem CTest i pluginami do Visual Studio Code. Przechodzimy więc do konfiguracji. Po raz kolejny unit testy będę robił jako feature'a na oddzielnym branchu w Gicie i dodam do maina dopiero jak będę miał wszystko skończone. Kod projektu możecie sobie śledzić z tego taga, e, episode osiem start. Pliki Unity przenoszę z projektu na GitHubie za pomocą copy-paste'a. Umieszczam je w test unit test Unity i tutaj core to są pliki głównej biblioteki Unity, a mam jeszcze dodatkowe pliki od modułu Fixture. Specjalnie wybrałem metodę copy-paste, nie chce mi się bawić w ściąganie konkretnych wersji z oficjalnego repozytorium. Może to się jeszcze zmieni w przyszłości, ale na razie nie dodaję sobie roboty. Kopiowanie bezpośrednio zewnętrznych zależności do projektu to jest w ogóle ciekawy temat. Takie podejście wydaje nam się z natury nieprofesjonalne. Wolelibyśmy używać gitowe submoduły, menedżery pakietów, być może opcje CMake'a po to, żeby ściągać oficjalne wersje i nimi zarządzać. Ale moje podejście z tego projektu ma jedną ogromną zaletę. Jest bardzo proste. Jak prześledzę komercyjne projekty, w których brałem udział, najczęściej używaliśmy właśnie kopiowania kodu z zewnętrznej biblioteki, nie zarządzaliśmy jakimiś subrepozytoriami. Takie podejście też polecam w moim kursie Git Embedded, szczególnie do własnych hobbystycznych projektów. To rozwiązanie po prostu działa. Mamy kontrolę nad wersjami plików, sami decydujemy, jak chcemy coś zmieniać, nie musimy się obawiać, że zmienią się jakieś adresy, wersje i tak dalej. Nie musimy użerać się z subrepozytoriami, które w Gicie nie do końca dobrze działają. Nie musimy użerać się z innymi mechanizmami Gita czy z jakimiś sposobami na zarządzanie wersjami projektów. Poza tym w takich projektach ściągniętych z oficjalnego repozytorium często jest bardzo dużo śmieci, różnych plików, których my tak naprawdę nie potrzebujemy. Na przykład jeżeli chcielibyśmy ściągnąć FreeRTOSa, to tam jakieś dziewięćdziesiąt procent plików to są przykłady użycia na różne procesory. Można oczywiście ściągnąć też oddzielnie kernel, no ale generalnie często właśnie jest tak, że dużo plików w tych projektach jest nam niepotrzebnych. Tak więc mam tutaj folder Unity, core to są główne pliki biblioteki, fixture to są pliki tego dodatku fixture. Dodatek fixture pomoże mi tworzyć grupy unit testów, które używają wspólnych funkcji setup oraz teardown. Kolejna sprawa, którą muszę ogarnąć, to CMake i główny problem w unit testach, czyli to, że kompiluję na maszynę deweloperską. Teraz mój skrypt CMake będzie miał podprojekty na dwa różne kompilatory. Główny projekt kompiluję na ARMA, na S T M A trzydzieści dwa, natomiast unit testy będę kompilować na maszynie deweloperskiej na G C C x osiemdziesiąt sześć. Używam tutaj MinGW, wersja z WinLibs. Jak wejdziemy sobie na stronę winlibs kropka com, tutaj można właśnie ściągnąć tą wersję MinGW, którą aktualnie używam. No i z tą konfiguracją CMake'a będzie trochę zabawy. Dodatkowo samo Unity chcę skompilować jako biblioteka statyczna na x osiemdziesiąt sześć i dołączać ją do wszystkich unit testów. Dlatego właśnie w folderze Unity mam plik CMakeLists, który właśnie będzie tworzyć tą bibliotekę statyczną. Dodaję tutaj oba pliki C, jakie używam. Zobaczcie, że wszystkie inne pliki tutaj to są headery. Natomiast mam tutaj Unity C i Unity Fixture. Kolejny target, jaki będę potrzebował, to template do unit testów. Jeżeli masz mój kurs, e, Test Driven Development, e, w systemach embedded, tam poszczególne targety unit testów robiłem jako oddzielne projekty w CMake. Właśnie po to, żeby uniknąć tego problemu z dwoma kompilatorami w jednym CMake'u. Tutaj spróbujemy podejść inaczej i zrobić podprojekty i podfoldery. Czyli będziemy mieli główny katalog projektu, tam będzie plik CMake lists i on będzie wykorzystywał coś takiego jak subdirectory. Tutaj jest add subdirectory Unity na przykład. No i w ten sposób będę dodawał te podprojekty, tylko muszę coś zrobić właśnie po to, żeby odpowiednie podprojekty kompilowały się odpowiednimi kompilatorami. To rozwiązanie, które robię tutaj, jest trudniejsze, bo używam oba kompilatory naraz. Kiedy mam oddzielny projekt do unit testów, to mogę go skonfigurować z kompilatorem G C C na x osiemdziesiąt sześć i ładnie wszystko zadziała. Tutaj natomiast mam domyślnie toolchaina armowego i kiedy chcę przejść na x osiemdziesiąt sześć, to sprawy się komplikują. Tak jak już wspominałem, utworzyłem teraz taki projekt template. To będzie projekt pusty, który będę kopiować, jeżeli będę chciał zrobić nowy target unit testów. I on będzie zawierać jeden test, który failuje. To służy tylko i wyłącznie do tego, żeby go skopiować, żeby podmienić odpowiednie nazwy i żeby zobaczyć, czy cała konfiguracja zadziałała. Specjalnie daję test failujący po to, żeby od razu sprawdzić w narzędziach, czy nowy test został dodany i czy fail jest wykryty. To jest bardzo dobra praktyka przy unit testach.
Zawsze zaczynamy od tej fazy red, nawet przy konfiguracji, czyli musimy mieć failujący test, bo od razu zobaczymy, jak wygląda cały flow zgłaszania błędów. I ten projekt template ma też swój CMake lists. I teraz właśnie jakbyśmy uruchomili nasz CMake, to byśmy się dowiedzieli, że kompilacja nie pójdzie nam do końca tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ będzie chciało nam się skompilować na army. Aby tego uniknąć, dodaję tutaj definicję dla kompilatora MinGW, czyli CMake Compiler, dla tego podprojektu to będzie G C C, tutaj będzie A R, czyli Archiver i runlib, czyli kolejny element toolchaina, który pomaga właśnie z bibliotekami statycznymi. Jeżeli nie dodam tych elementów do bibliotek statycznych, te biblioteki skompilują się na ARMA, potem będą linkowane do plików, które są skompilowane na x osiemdziesiąt sześć i dostanę błąd linkowania. Skąd to wiem? Dobrze trafiliście. Miałem ten błąd i straciłem na nim chyba z godzinę. Dlatego teraz Wam o tym mówię i nie będziecie mieć tego samego problemu. Tutaj w tym template'cie dodaję add subdirectory Unity i przez to w tym Unity nie muszę już dodawać tego ustawienia kompilatora, on będzie wiedział, że tutaj mam ten kompilator G C C. Z kolei w głównym projekcie dodaję subdirectory właśnie z tym projektem test unit test template, czyli z tym naszym poligonem, na którym będziemy testować konfigurację. Dodaję tutaj również moduł ctest, czyli CMake'owy moduł do uruchamiania unit testów. Kiedy to wszystko mam skonfigurowane, wchodzę sobie do mojego folderu, gdzie mam output builda, czyli w tym wypadku out debug i piszę ctest. I mam tutaj output z ctesta, był jeden test template, on zakończył się failem. Aby to zadziałało, musiałem zmienić jeszcze jedną rzecz, którą początkowo miałem źle. Po to, żeby ctest zwracał faila, ten program musi z maina zwracać wartość inną niż zero. Początkowo u mnie ten Unity main był wywołany i miałem return zero na sztywno. Musiałem tutaj zrobić return Unity main i teraz jeżeli będzie fail, to zwróci mi kod błędu i ctest to wykryje. Teraz, kiedy mam już to poprawnie zrobione w konfiguracji CMake'a, mogę dodać nowego taska do mojej konfiguracji Visual Studio Code. Tutaj widzicie, mam ten build clock i clean clock i teraz jeszcze sobie dodam następny target test clock i jako komendę wywołam ctest i tutaj jeszcze dam output on failure po to, żeby było więcej komunikatów w przypadku, kiedy te testy sfailują. I teraz muszę zrobić Control Shift P, run task i w tym tasku mam test clock. I ten test clock mi się tutaj uruchomił. I mam tutaj output właśnie z Unity, czyli był template, był fail, mamy tutaj ten komunikat implement your test i to jest dokładnie to samo, co umieściłem tutaj w teście. Mam tutaj podsumowanie, jeden test, jeden fail, zero ignorów.
Czyli wszystko ładnie nam tutaj zadziałało. Tutaj zmieniłem jeszcze w konfiguracji Visual Studio Code, żeby on używał tego compile commands JSON i w pliku do IntelliSense'a, czyli C C P P Properties, umieściłem tutaj name CMake i compile commands, po prostu podałem ścieżkę do tego JSONa. No i musicie pamiętać, że domyślnie CMake nie generuje tego compile commands, musimy dodać mu odpowiednią flagę. Ok, czyli najgorszą część dodawania unit testów mamy już za sobą, czyli konfigurację. Jak widzieliście, nie jest to takie proste, szczególnie jeżeli chcemy zintegrować ze sobą więcej narzędzi. W tym wypadku swoją złożoność dodał zarówno sam framework testowy, czyli Unity, ale też CMake, CTest oraz Visual Studio Code, czyli tej konfiguracji było dosyć sporo. Jeżeli chcesz zobaczyć dokładnie te pliki konfiguracyjne, oczywiście odsyłam Cię do repozytorium na GitHubie, gdzie znajdziesz cały kod projektu. No ale teraz mamy to już gotowe, sprawdziliśmy, że mamy outputy z testów, możemy przejść do pisania faktycznych testów. Zrobię jeden unit testowy dla poszczególnych trybów w stanie game i jak może pamiętacie, wcześniej zrobiłem tylko trzy tryby, pominąłem tryb fixed z dodawanym czasem. Będzie to więc dobry moment, żeby uzupełnić o brakujący tryb, a przy okazji zobaczę, jak unit testy wpływają na szybkość dodawania zmian i czy te wzorce projektowe spowodowały, że wszystko jest do siebie podobne, działam schematami i używam dużo copy-paste'ów, nie muszę zarządzać tą konfiguracją w każdym miejscu w inny sposób. A jeżeli gdzieś będzie mi trudniej dodawać testy, no to też bogatszy o doświadczenia, jak to wygląda w praktyce, być może łatwiej mi będzie właśnie wynaleźć jakieś patterny i dodać jeszcze jakiś refactoring. Także do roboty. Utworzyłem więc nowy folder Game Modes i skopiowałem go po prostu z tego template'a. Tutaj popodmieniałem odpowiednie nazwy i dodałem pliki produkcyjne, które chcę testować, czyli odpowiednie mody Fixed, Bonus, Bonus Control i Fixed Control oraz plik Mode C. Dodałem też pliki testowe, czyli będzie main, runner i testy dla poszczególnych elementów. Mam też plik z mockami. Oczywiście to, co tutaj widzicie w tym commicie, to już jest gotowy unit test dla wszystkich trybów, natomiast ja to robiłem po kolei. Najpierw dodawałem fixed i potem rozszerzałem na kolejne. Jeżeli chodzi o mocki, to po prostu dodałem puste implementacje funkcji po to, żeby program nam się skompilował i żeby nie trzeba było dodawać więcej plików produkcyjnych. Zobaczmy sobie teraz, jak wyglądają poszczególne testy. Oczywiście najpierw robiłem jeden test, potem robiłem drugi, rozszerzałem, dodawałem jakieś pliki i tak to wygląda w ostatecznej wersji. W setupie ustawiam standardowy czas. Wykorzystuję tutaj buildera i ten standardowy czas sobie tutaj dałem jako consta. Ustawiam to na pięć minut i robię poszczególne testy, czyli najpierw sprawdzam, czy dobrze mi się ustawił startowy czas, potem sprawdzam, czy jeżeli uruchomiłem zegar, to odpowiedniemu graczowi ten czas się zmniejsza, natomiast drugiemu graczowi się nie zmniejsza. Potem sprawdzam to samo dla kolejnego gracza.
Potem sprawdzam, czy dobrze wykrywa, że został wykonany ruch i tak dalej. No i oczywiście dla trybu fixed to jest najprostsze, dla trybu bonus dochodzą jeszcze kwestie związane z inkrementem, to wszystko tu trzeba obsługiwać, mamy dodatkowe scenariusze. Tak samo dla kolejnych trybów dochodzą kwestie związane z kontrolą czasu i z ilością ruchów do kontroli. I tak jak widzimy, dla kolejnych trybów mamy coraz więcej opcji, więc dużo tych testów tak naprawdę było robionych copy-pastem. Jeszcze wracając do mocków, poza tym mock C, żeby kompilacja była możliwa, musiałem również stworzyć mockową implementację S T M trzydzieści dwa F cztery headera. I tak naprawdę tutaj ważne było, żeby mieć define'a static force inline. Ja tego define'a używam w headerach w projekcie. Tak naprawdę to jest atrybut G C C, niezależnie czy jest na army, czy nie na army, więc ja sobie tutaj go po prostu zaimplementowałem od nowa. Innych definicji S T M-a tutaj nie potrzebuję, więc taki plik na potrzeby mocków mi wystarczy. Widzę również kilka rzeczy, które mogę poprawić w moim template'cie. Po pierwsze, mogę tutaj użyć czegoś takiego jak source path, ponieważ includy i source'y później produkcyjne będą używały tego source path. Poza tym mogę stworzyć coś takiego jak test name, tutaj to nazwę template i będę miał od tego test main, test runner, test i później tutaj na przykład będzie game modes i tutaj będą inne nazwy testów, ponieważ te wszystkie pliki też są robione z szablonów. Zobaczcie, że teraz w naszym projekcie mamy zarówno testy manualne, jak i testy automatyczne. Część rzeczy możemy przetestować automatyczne, a część nie. I nasza strategia testowania przez to się zmieni. Przy testach do pojedynczych zmian będziemy chcieli zawsze puścić testy automatyczne, szczególnie jeżeli wykonują się bardzo szybko. Natomiast manualnie będziemy sprawdzać minimalną ilość rzeczy potrzebną, aby potwierdzić działanie. Tak więc część testów manualnych będziemy wykonywali jako potwierdzenie poprawności testów automatycznych i potrzebujemy tutaj dużo mniej testów manualnych. A po drugie, testy manualne muszą pokrywać to, czego jeszcze nie mamy zautomatyzowanego. Czyli rzeczy, które i tak musimy przetestować, niezależnie czy mamy testy automatyczne, czy nie. To są takie rzeczy związane z integracją między modułami. Na przykład, czy między stanami mode, config oraz game dobrze przekazywane są dane o trybie, na przykład w tych funkcjach onEntry, onExit. I jeżeli sprawdzimy, że coś nie działa dla pojedynczego trybu, prawdopodobnie wysypuje się dla wszystkich trybów. Więc możemy zrobić mniej tych testów manualnych i prawdopodobnie wyłapiemy też błędy. Oczywiście w komercyjnym projekcie takie testy wszystkiego manualnie też są czasem robione, ale tylko w pewnych momentach, na przykład przed samym releasem i wtedy zespół testowy przez parę dni wszystko sprawdza.
Ale jeżeli mamy dobre testy automatyczne i dobrą strategię testowania, to takie testy wszystkiego nie powinny za bardzo wykazywać nowych błędów. Oczywiście czasem one wykażą te błędy i warto wtedy zmodyfikować strategię, żebyśmy wcześniej dostawali feedback, ale najczęściej będzie tak, że błąd jest oczywisty i jak już go wykryjemy, to pojawi się przy większej ilości testów i też przy większej zmianie takich mechanizmów głównych aplikacji, a nie jakichś wewnętrznych rzeczy. Rozwalimy po prostu wszystkie tryby naraz i będziemy coś takiego od razu widzieć na testach automatycznych. W ten sam sposób działają na przykład smoke testy, czyli takie małe testy na przykład integracyjne, często wykorzystujące hardware, które właśnie mają wykrywać automatycznie tego typu problemy. Więcej o unit testach oraz o strategii testowania znajdziesz w moim kursie Test Driven Development w systemach Embedded, gdzie uczę wszystkiego od zera, łącznie z filozofią testowania, frameworkami do unit testów, mockami, konfiguracją, dobrymi praktykami, antywzorcami i różnymi rzeczami specyficznymi dla embedded. Jest tam również sporo o właśnie strategii testowania w projektach, a w kursie jest także implementacja protokołu Modbus zgodnie z Test Driven Development, zrobiona mniej więcej w ten sam sposób jak ta seria o zegarze, że mam projekt i w kolejnych częściach omawiam, jaki kod dochodził w kolejnych etapach. Tak więc zachęcam do zapoznania się z kursem, link znajdziesz gdzieś tutaj poniżej. A w ten sposób doszliśmy do końca kolejnego odcinka. Mamy skonfigurowane unit testy, zrobiliśmy też unit testy jednego z modułów. W kolejnym odcinku będziemy robili kolejne unit testy i być może znajdziemy jakieś błędy w istniejącej implementacji. A kiedy będziemy mieli unit testy modułu game, config i tak dalej, to dojdziemy w końcu do dodawania kolejnych trybów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.